Jest naprawdę dramatycznie.
Jeżeli my nie zahamujemy likwidacji hodowli drobiu, hodowli trzody chlewnej, to naprawdę zbliżamy się do katastrofy, jeżeli chodzi o produkcję zbóż.
Rachunki za energię podskoczą. Unia zatwierdza nowy system handlu emisjami. Budżet na rolnictwo mocno ucięty o jedną czwartą. Janusz Terka pokazał sytuację na swoim gospodarstwie.
Rolnictwo i rolnicy są oszukiwani w tym sensie, że najpierw mówię nam, żebyśmy pracowali, rozwijali się, a w tej chwili sądzę, że to jest w ciągu kilku następnych lat nastąpi likwidacja w dużej mierze gospodarstw.
Rolnicy w Polsce od lat znajdują się w centrum sporów o to, czy są beneficjentami rosnących cen żywności, czy raczej ofiarami systemu, w którym coraz wyższe przychody nie oznaczają wcale wyższych dochodów. Widać tu paradoks. W statystykach ich sytuacja wygląda lepiej, bo nominalnie zarabiają więcej, a w praktyce wielu z nich twierdzi, że stają się coraz biedniejsi. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że rolnicy korzystają na tym, że ceny żywności w sklepach rosną szybciej niż przeciętna inflacja. Jednak niewielka część tej różnicy trafia bezpośrednio do producentów. Resztę przechwytują pośrednicy, transport, przetwórstwo i handel. Równocześnie koszty produkcji w gospodarstwach eksplodują. Nawozy, pasze, paliwo, energia elektryczna, woda, usługi serwisowe czy kredyty pochłaniają ogromną część przychodów. Dla wielu gospodarstw realny bilans kończy się na granicy opłacalności, a niekiedy nawet poniżej niej. Rolnik produkujący mleko musi codziennie wydać około trzydziestu złotych na wyżywienie jednej krowy. Posiadanie kilkudziesięciu sztuk oznacza koszt liczony w tysiącach złotych miesięcznie, zanim jeszcze weźmie się pod uwagę weterynarzy, energię czy amortyzację sprzętu. W produkcji roślinnej sytuacja bywa równie trudna. Zbiory bywają gorsze, a ceny skupu spadają w momencie, gdy koszty nawozów czy paliwa są rekordowe. Statystyki pokazują przeciętne dochody z hektara, które w ujęciu rocznym dają wynik pozornie przyzwoity. Jednak liczby te nie oddają ogromnych różnic pomiędzy gospodarstwami. Inaczej wygląda sytuacja dużych, nowoczesnych producentów, mających dostęp do rynków eksportowych, a inaczej mniejszych gospodarstw, które produkują głównie na rynek lokalny. Rolnicy często podkreślają, że oficjalne wyliczenia nie uwzględniają ich zadłużenia, konieczności inwestycji, zmienności klimatu czy lokalnych warunków glebowych. Poczucie niesprawiedliwości pogłębia różnica między tym, co widzi konsument, a tym, co trafia do gospodarza. Kiedy ceny w sklepach rosną, w opinii publicznej rodzi się przekonanie, że rolnicy muszą zarabiać krocie. Tymczasem w ich portfelach zostaje niewiele więcej niż kilka lat temu, a po uwzględnieniu inflacji często nawet mniej. W wielu przypadkach dopiero dopłaty unijne czy krajowe pozwalają zamknąć rok z dodatnim bilansem. Ten rozdźwięk sprawia, że rolnicy coraz głośniej protestują.
Ich zdaniem politycy i opinia publiczna nie dostrzegają realnej sytuacji. Tego, że gospodarstwo rolne to nie tylko ziemia i plony, ale też ogromne koszty, ryzyko i praca, której nie da się przeliczyć na zwykłe statystyki. A spadające ceny w ostatnich latach dobijają polskich gospodarzy.
Mamy bardzo poważny problem, jeżeli chodzi o ceny. Te ceny są dzisiaj poniżej kosztów produkcji i bardzo często zastanawiamy się nad tym, co zrobić, żeby ta sytuacja się zmieniła. Ministerstwo proponuje kredyty, które są dla rolników praktycznie nie do przyjęcia. Dopłaty, które były proponowane, z tego co wiem, tych dopłat do tony zboża nie będzie. Natomiast nawet jeśli będzie jakaś pomoc, to oczywiście rolnikom taka pomoc jest potrzebna, natomiast ona niczego nie zmieni. Dzisiaj musimy podkreślić bardzo dobitnie, że największym konsumentem zbóż są zwierzęta. I jeżeli my nie zahamujemy likwidacji hodowli drobiu, hodowli trzody chlewnej, to naprawdę zbliżamy się do katastrofy, jeżeli chodzi o produkcję zbóż. Dlatego też w dniu dzisiejszym rozpoczynamy taki etap, który będzie polegał na tym, że będziemy proponowali panu premierowi konkretne rozwiązania w kwestii dotyczącej właśnie rozbudowy hodowli trzody chlewnej w Polsce, rozbudowy hodowli drobiu w Polsce i takim pierwszym etapem, który dzisiaj chcemy wykonać, to będzie wniosek do premiera o kontynuację programu Locha Plus. Locha Plus to był program, który sprawdził się, uratował dużo gospodarstw rodzinnych i wydaje się, że w tej chwili niezbędnym jest, żeby zahamować przynajmniej upadek gospodarstw rodzinnych, które hodują trzodę chlewną, właśnie ten program Locha Plus, bo on pozwala na to, żeby zachęcać rolników do hodowli macior, żeby nie trzeba było kupować warchlaków z Danii czy z innych krajów i on jest taką zachętą do tego, żeby jednak powrócić do hodowli trzody chlewnej na takim poziomie, może jak było, to nie, bo było dwadzieścia cztery miliony sztuk w Polsce, dzisiaj mamy siedem osiem i musimy zdawać sobie sprawę właśnie z jednego, że jeżeli nie będzie konsumenta, tego naturalnego konsumenta zbóż, no to wiadomo, że ceny zbóż nigdy nie będą wysokie. Do tego też musimy pamiętać o jednym, że mieliśmy ptasią grypę. Ptasia grypa spowodowała, że setki tysięcy ton zboża nie zostały wykorzystane, szczególnie tego zboża paszowego, a jeżeli chodzi o zboże paszowe, to jest właśnie największy problem. Dlatego też dzisiaj skierowałem pismo do premiera Donalda Tuska. Mam nadzieję, że kwota, która będzie potrzebna na kontynuację programu Locha Plus, nie będzie problemem dla naszego budżetu i myślę, że Odpowiedź otrzymamy bardzo szybko. Premier, mam nadzieję, że zrozumie, że to jest jedyna droga, która spowoduje, że przynajmniej na tym etapie zahamujemy likwidację tej naszej hodowli.
Czy protesty jakieś zamierzacie prowadzić też?
To znaczy w tej chwili są prowadzone rozmowy. Przede wszystkim rozmawiamy z górnikami. Protesty najprawdopodobniej będą i to bardzo natężone w okresie zimowym, dlatego że będziemy starali się i staramy się cały czas przeciwstawiać budowie farm wiatrowych w Polsce, która spowoduje likwidację polskich kopalń, z czym się absolutnie nie zgadzamy. Jest to również szkodliwe dla polskiego rolnictwa, ale o tym będziemy mówić w następnych, na następnych konferencjach prasowych. Mamy nadzieję, że niedługo zawrzemy porozumienie z górnikami.
W gęstym powietrzu w Polsce czuć już zbliżające się zmiany. Domy, piece, kotły, drogi, transport. Praktycznie wszystko, co ogrzewa się paliwem albo opiera na węglu, odczuje nowy ciężar. To E T S dwa. Rozszerzenie systemu handlu emisjami na ogrzewanie i transport, które od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku ma objąć gospodarstwa domowe. W wielu kuchniach, salonach, na wsiach i w miastach ludzie zastanawiają się, ile nas to będzie kosztować. Eksperci próbują oszacować. Przeciętne polskie gospodarstwo domowe emituje rocznie około sześć ton dwutlenku węgla przez zużycie paliw grzewczych. Przy wprowadzeniu nowych opłat emisja ta będzie się wiązać z dodatkowymi kosztami. Nawet około tysiąca kilkuset złotych rocznie, co przekłada się na kilkaset złotych więcej miesięcznie. To może oznaczać znaczny wzrost rachunków za ogrzewanie, zwłaszcza dla tych, którzy korzystają z węgla lub gazu. Ludzie, którzy mają piece stare, niskiej sprawności albo mieszkają w domach słabo ocieplonych, drżą na myśl, że nowy podatek uderzy właśnie w nich. Nie lada problem mają też transportowcy, przedsiębiorcy, właściciele usług, budynków użyteczności publicznej. Choć regulacje przewidują też wsparcie, dopłatę, mechanizmy kompensujące, to pytanie, czy będą one wystarczające i czy trafią do tych, którzy naprawdę potrzebują. Polacy patrzą na polityków, na Unię Europejską, na Ursulę von der Leyen i czują, że decyzja została przyklepana u góry, bez pełnego przeanalizowania skutków dla przeciętnej rodziny, bez jasnego obrazu, jak bardzo to odczują ci, którzy mają najniższe dochody. Wiele osób mówi, to będzie ukryty podatek, bo nie nazwiemy go tak oficjalnie, ale w portfelu odczujemy. Na wsiach rozmowy krążą wokół pieców węglowych. Zakaz ich używania, przymus przejścia na inne źródła ogrzewania, montaż paneli słonecznych czy pomp ciepła. Koszty inwestycji w nowe urządzenia, adaptacji budynku, ocieplenia, wymiany systemu ogrzewania to wydatki, które dla wielu gospodarstw mogą być poza zasięgiem.
W miastach obawy dotyczą przede wszystkim cen gazu, kosztów przesyłu, opłat dodatkowych. Wszędzie tam, gdzie infrastruktura jest, ale działanie jej jest drogie, a koszty energii rosną. I choć politycy mówią o Zielonym Ładzie, ekologii, redukcji emisji, ochronie klimatu, dla zwykłego człowieka tu i teraz liczy się rachunek i decyzja. Czy starczy na ogrzewanie w zimie, czy trzeba będzie oszczędzać, czy brać kredyt, czy inwestować w izolację, czy zostać przy starym piecu, bo nie ma innej opcji. Sytuacja jest napięta. Z jednej strony potrzeba ograniczenia emisji, troska o środowisko, zobowiązania globalne. Z drugiej realne życie, domy ogrzewane węglem, domy, które wymagają remontu, budżety domowe, gdzie nawet mała podwyżka rachunków to duży problem. W tych domach wieczorem przy zapalonym piecu zwykli ludzie przeliczają, ile pieniędzy pójdzie więcej na opał, na gaz, na prąd i zastanawiają się, czy będą musieli wybierać ciepło czy oszczędność, komfort czy rezygnację. Unia Europejska przygotowuje nowy budżet i jednym z najbardziej dyskutowanych punktów jest znaczące ograniczenie środków na rolnictwo. Wspólna polityka rolna, która dotąd pochłaniała około trzysta dziewięćdziesiąt miliardów euro, ma zostać zmniejszona do około trzystu miliardów euro. To cięcie o ponad jedną piątą w ujęciu nominalnym, a w praktyce, po uwzględnieniu inflacji, jeszcze głębsze. Zmienić ma się również konstrukcja całego systemu. Dotychczas wspólna polityka rolna opierała się na dwóch filarach: dopłatach bezpośrednich oraz funduszach na rozwój obszarów wiejskich. Drugi filar ma zostać zlikwidowany jako osobna część polityki rolnej i włączony do większych instrumentów unijnych, takich jak polityka spójności. Oznacza to, że rolnicy będą musieli konkurować o pieniądze z samorządami i innymi sektorami, a wsparcie dla inwestycji rolniczych przestanie być gwarantowane. Dla Polski to szczególnie dotkliwa zmiana. W obecnym budżecie kraj otrzymuje około dwadzieścia pięć miliardów euro na siedem lat, czyli średnio trzy i pół miliarda euro rocznie. W nowej propozycji przewidziano około dziewiętnastu miliardów euro. Spadek o jedną czwartą oznacza, że w perspektywie siedmioletniej polska wieś straci kilka miliardów euro, które do tej pory trafiały na dopłaty, modernizację, wsparcie młodych gospodarzy czy projekty proekologiczne. Skutki tych zmian będą odczuwalne w praktyce. Rolnicy dostaną mniej dopłat bezpośrednich, a pieniądze na inwestycje i rozwój będą ograniczone i trudniej dostępne. Szczególnie mogą ucierpieć młodzi rolnicy oraz ci, którzy planowali modernizację gospodarstw. Ograniczone zostaną też środki na ochronę środowiska i działania klimatyczne. W sytuacji, gdy koszty produkcji rosną, a wymagania środowiskowe stają się coraz bardziej restrykcyjne, mniejsze wsparcie finansowe budzi zrozumiały niepokój. Komisja Europejska tłumaczy zmiany potrzebą uproszczenia systemu, większej elastyczności i dopasowania budżetu do nowych priorytetów, takich jak transformacja energetyczna czy ochrona klimatu.
Jednak w Polsce i wielu innych krajach przeważają głosy krytyczne. Organizacje rolnicze i część polityków ostrzegają, że ograniczenie budżetu osłabi bezpieczeństwo żywnościowe, pogłębi kryzys na wsi i zmniejszy konkurencyjność europejskiego rolnictwa. Debata nad nowym budżetem dopiero się zaczyna, ale już dziś widać, że rolnicy stoją przed perspektywą trudniejszych warunków gospodarowania, a Polska przed koniecznością walki o utrzymanie jak największej puli środków dla swojego rolnictwa. Janusz Terka opowiedział, jak wygląda sytuacja na jego gospodarstwie.
Sytuacja nie jest jakaś tam optymistyczna. Ceny spokojnie, ale pomału spadają. W tej chwili mamy już dość dużą różnicę między tym, co jest w Polsce, a to, co jest na giełdzie niemieckiej. Ja powiem tylko tyle, że ta giełda niemiecka, no to tak wyznacza, wyznacza nam te cenniki w Polsce. No ale niestety podmioty skupujące zadecydowały, że trzeba tą cenę u nas mocniej zbić. Czym się to tłumaczy? No, tych powodów jest kilka, że nie ma dobrego handlu, że nie ma, że to wpływ mają Chiny, że to Mercosur i tak dalej. No ale tradycyjnie, jak, jak zawsze, mniejsze zakłady są skłonne zapłacić więcej za tucznika, główni gracze e, niestety te ceny e, obniżają. No i, i no niestety mamy tą cenę taką, e, która w tej chwili już przy tych całosamochodowych dostawach pomału zbliża się do ceny sześciu złotych za kilogram. Czy to jest cena dobra, czy to jest opłacalna? Ja bym odesłał do Wielkopolskiej Izby, która robi wyliczenia i tam bardzo szczegółowo pokazuje, jakie są koszty produkcji w tej chwili świnki w Polsce. Także według tych wyliczeń opłacalność jest, bym powiedział, że bardzo niska. No i co, co to tutaj mówić? No jakoś trzeba sobie radzić na tym rynku, ale czy my tak długo wytrzymamy? I ta sytuacja z tymi, z tymi, z tym rynkiem, z tymi świnkami to troszeczkę przypomina tą sytuację i tą dyskusję na temat Mercosuru, umowy o wolnym handlu z krajami Ameryki Południowej. Bo o, o świnkach się mówi dużo, nawet bardzo dużo o trzodzie chlewnej, że trzeba odbudowywać to pogłowie, że trzeba pomagać hodowcom po to, żeby ten rynek był korzystny dla rolników. No ale czy tak jest? No przeanalizujmy sobie to tak na chłodno i na szybko.
Pośrednik musi mieć marżę, inaczej nie będzie, nie będzie kupował tuczników. Przetwórca też musi mieć marżę, też musi zarabiać, bo inaczej nie będzie chciał przerabiać tego. Handel ma marżę, też musi zarobić, a czy rolnik musi zarobić? A no to już tak specjalnie nikt się nie, nie przejmuje, bo mówi się, że jest wolny rynek i, i prawa rynku rządzą. No jakie to są prawa rynku, że wszyscy w tym łańcuszku zarabiają, tylko nie rolnik. Jak rolnicy się upominają o to, że ceny są niskie, czy żeby stabilizować jakoś ten rynek, czyli zacząć dyskusję na temat cen minimalnych, to mówi, że się nie da. I ogólnie w rolnictwie, czy to w trzodzie, czy w zbożu, czy teraz też mówi się o ziemniakach, te ceny są słabe, to wszystko jest niestabilne, wszystko jest rozchwiane i tak jak powiedziałem, wszyscy wokół zarabiają, tylko na rolnika nikt specjalnie nie zwraca uwagi. Jak ma trochę szczęścia, no to, to zarobi. Jak to się mówi, jak ma pecha, to dołoży. No a chciałoby się mieć to rolnictwo swoje, chciałoby się, żeby, żeby ta żywność była u nas produkowana. Aczkolwiek w tej chwili to stoi wszystko prze, prze, pod dużym znakiem zapytania, bo jeżeli chodzi o tą umowę z krajami Mercosur, no to zwróćcie uwagę, że co my jako Polska, co my jako polscy rolnicy, co takie gospodarstwo jak ja skorzysta na tej umowie. No przede wszystkim nie znamy szczegółów tej umowy. To raczej z dużą dozą prawdopodobieństwa te szczegóły tej umowy będą bardzo niekorzystne dla takiego gospodarstwa jak moje i ogólnie dla polskiego rolnictwa. No to czemu, czemu w ogóle my godzimy się na to, żeby ta umowa wchodziła? No, w Polsce wszyscy mówią jednym głosem, że są przeciwni. No my rolnicy też mówimy, że jesteśmy temu przeciwni. No to czemu tak jest, że mimo wszystko ta umowa została już przez Unię Europejską podpisana i prawdopodobnie Polska też się na to zgodzi. Aczkolwiek mamy jeszcze jakieś szanse, żeby coś w tej sprawie się podziało korzystnego dla nas. Tylko że czas ucieka, a tych działań ze strony Polski za bardzo nie widać, no, no bo to Unia Europejska, Polska sama nie może zbyt wiele tu zrobić, ale mieliśmy czas na to, żeby pozyskać tutaj sojuszników i żeby też można się tej umowie przeciwstawić, ale Ministerstwo Rolnictwa zapowiadało, że i, i opowiada się jednoznacznie, że jest przeciwne, ale czy taki nasz polski minister rolnictwa w Unii Europejskiej ma taki znaczący głos? No, tutaj już efekty są widoczne. Po to, żeby tutaj były jakieś korzystne działania, to potrzebne jest przede wszystkim w to, żeby się to premier w to włączył i tak dalej. No widzimy tutaj działania prezydenta, który tutaj w tej sprawie działa i to oceniamy pozytywnie, ale jeżeli chodzi o premiera, to prócz zapowiedzi, które padały w kampanii wyborczej, to niewiele chyba w tej sprawie zrobił, bo przynajmniej ja nie słyszałem, żeby był w tym czy innym kraju i zabiegał o to, żebyśmy wspólny, tworzyli wspólny front przeciwko tej umowie Mercosur. I tutaj nasuwają mi się takie skojarzenia, jeżeli chodzi o tą trzodę. Dużo się mówi o odbudowie pogłowia trzody chlewnej w Polsce, a tych działań za bardzo nie widać. Dużo się mówi e, o tym, żeby umowa Mercosur nie weszła, no ale ona wchodzi. Tak samo jak spada pogłowie trzody chlewnej w Polsce, bo dużo się mówi, a mało się robi. Tak samo i z tą Mercosur dużo się mówi, a, a mało się robi. Przynajmniej ci, którzy powinni tutaj działać, mówię tutaj głównie o premierze naszego rządu, no, nie stanął na wysokości zadania. Prócz obietnic przedwyborczych to tutaj niewiele zrobił. No i co tu więcej dodać? Prawdopodobnie to, to takie kraje, które nie mają dobrego, nie mają mocnego rolnictwa albo w którym rolnictwo nie jest jakąś taką znaczącą dziedziną gospodarki, na tym skorzystają Polska. No co Polska może skorzystać na umowie z krajami Mercosur? No co my możemy wysyłać samochody do tamtych krajów, czy mamy taki przemysł, który będzie tam wysyłał różne produkty, czy odnawialne źródła energii, wiatraki, czy inne będziemy tam wysyłać? No na pewno nie, nie mamy tu zbyt wiele do zaoferowania, bardzo dużo do tego, żeby stracić. I, i przykre, przykre to jest, że rolnictwo i rolnicy są oszukiwani w tym sensie, że najpierw mówię się nam, żebyśmy pracowali, rozwijali się, a w tej chwili sądzę, że to jest w ciągu kilku następnych lat nastąpi likwidacja w dużej mierze gospodarstw przez to, że w Unii Europejskiej nie ma dobrej polityki rolnej. Unii Europejskiej już nie zależy na rolnictwie, na czymś innym chce Unia Europejska zarabiać. Ale to też pokazuje, w którym miejscu my jesteśmy w Unii Europejskiej.
Unia traktuje Polskę jako kraj, na którym, do którego można wysyłać produkty, w którym, na którym można zarobić, a jak Polska mówi, że nie godzi się na umowę z Mercosur, to nikt tego nie słucha. Dziękuję Państwu.
Daj znać w komentarzu, co uważasz na temat nowych unijnych opłat za ogrzewanie. Czy to uderzy w najbiedniejszych?